Witam wszystkich oglądających kanał. Dzisiaj po przyjeździe z giełdy nowe gołębie. Tutaj 4 sztuki. Wam pokazuję. Samica sztaficer, to od razu sobie wpuścimy ją tutaj do gołębnika. Widzę, że zdrowa jest taka. Choroby u gołębi to nieraz można nie widzieć. Ale no, wpuszczę ją, zobaczymy. Tutaj już samiec do niej podchodzi. Mam nadzieję, że się sparują. Ładnie się nadmuchał. Młody pocztowy. Ale to sobie go odsadzę. Najprawdopodobniej samica. Taka karpiata. Tylko nie wiem, gdzie ją dać. Ona jest bez obrączki. To może ją tutaj wpuszczę. Albo ją sobie tutaj do tego dam, do strasera. Mam nadzieję, że nie będą się dziubały. A ty możesz sobie wyjść. O, już wychodzi. Niech sobie polata. Do środka wejdź. Oj. I tutaj do tego transportowego. Samiczka ładna. Tam sobie stoi. Wsadzimy sobie parkę krymek. Tu wyjdę sobie z nią już na dwór. Tutaj sobie od razu zamknę i od góry je wsadzę.
O, żeby mi tylko... Bo by wyleciała. To jest chyba samica, tu samiec. Albo na odwrót. Ale to jest chyba samiec. Tak. Tamta samica. No. Tak jak mówiłem, to jest z brązową główką samiec, a tu samica. Sobie otworzymy tutaj tą klapkę. Parka bardzo ładna. Chwilę się sparują i mam nadzieję, że jeszcze młode od nich w tym roku wyciągnę. Także niech sobie tutaj siedzą. Może tą parkę też bym gdzieś oddzielił, żeby się tak sparowały. Także to by było na tyle. Jeszcze tutaj powiem, że do garłacza nie mam samicy. Była na giełdzie tam taka za 40 zł, ale to nawet szczerze ja bym za 5 zł nie kupił, bo to brzydka samica. Z tym jakby wyszło to takie poplątane wszystko. Także nie wziąłem, a tak to nie była. Muszę do niej jakąś fajną, do niego fajną samicę załatwić, żeby była para. On dostojny taki. Także to na tyle. Dzięki za oglądanie. No i trzymajcie się do następnego. Cześć.